Hej, cześć, siemanko, jestem Knopusz, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo sam, e, ponieważ osoba, która mogłaby pomóc, e, aktualnie jest niedostępna, tak samo jak drabinka, która właśnie się generuje do naszego turnieju i mam nadzieję, że uda się coś osiągnąć, coś więcej niż runda druga, niż właśnie w poprzednim odcinku. Życzcie powodzenia i trzymajcie kciuki za dobrych teammateów. I widzimy się już w pierwszym spotkaniu. No to jazda, lecimy z pierwszym spotkaniem. Mam nadzieję, że nie z ostatnim, bo pamiętajcie, że jest jeszcze second chance, ale jednak fajnie byłoby zostać w tym e, pierwszym meczu, w sensie w pierwszej fazie turnieju, po prostu awansować dalej, ale jak na razie to zapowiada mi się świetna forma, więc jest dobrze. Oczywiście to sarkazm. Bo ja nie mam już turbo, więc przyjemnie. No, oczywiście też sobie tutaj go nie mogę zgarnąć. Już mają uderzenie, już... Ojej, było blisko tej dobitki, na szczęście nie trafił pan w piłeczkę. Oj, kurczaczki. To będzie ciężkie. W sumie tak jak zawsze. Więc nic się nie zmienia. Trzeba kontrolować to, co to się dzieje. Nie podpalać się. Jest obrona. Ale pytanie. Czy ktoś ma to wybić jak? <sighs> Stawię to bez komentarza lepiej. Nie wiem, ja nie rozumiem, jak ja mogę mieć takiego pecha w tej grze, naprawdę. To jest dla mnie niezrozumiałe i niepojęte. No panowie, strzelcie. Nie wystawiajcie im na kontrę, tylko strzelcie. Koleżka z, z reklamą Twitcha to jest coś... Nie idzie.
No, myślę, że będzie potrzebny chyba second chance. Bo jak to widzę, co tu się dzieje, zwłaszcza, że ja nie mam turbo cały czas, a jak je mam, to nie mam jak je wykorzystać. Ziomek nie trafił w piłkę, która była przed nim, więc pisze, że potrzebuje przyspieszenia. No dobra. Każdy może się wytłumaczyć. Też się lubię tłumaczyć. Jak mi coś nie idzie, bo zepsułem. Ale pasik był teraz świetny, no. No ale nikogo nie było z przodu, no bo po... No podanie było akurat zajebiste, tylko szkoda, że nikogo nie było z przodu, bo każdy uznał, że przecież lepiej atakować w pojedynkę niż w dwójkę, jak trzeba gonić wynik, co nie? No super. W momencie jeszcze jak wystarczy się odwrócić i zobaczyć, że piłka leci dosłownie w cie... Mam ochotę wyjść z tego meczu. Już tak słaby to nawet ja nie jestem. Jak tamten gościu. Więc bardzo podkręciłem niestety, więc to tylko wychodzi na wrzutę. I tak by nic z tego nie wyszło, czy z mojego uderzenia, czy z tamtego. Czy zdążę? Nie zdążę. Nie wiedziałem, że tam był ten trzeci gość. Ja już mogę sabotować, bo wiem, że second chance to jest ostateczna szansa. Ja naprawdę jestem beznadziejny, nie? To jest hit hitów. Co tu się stało, przepraszam?
Wiecie co, ja się ja zagłosuję za poddaniem się. Bo autentycznie nie ma sensu męczyć się z tymi ludźmi. A może po prostu szybciej udałoby się yy, po prostu kontynuować to i męczyć się już w second chance'ie, a nie tutaj. No więc w tym momencie widzimy się już w second chance'ie, bo niestety tak jak już dosyć standardowo to bywa, pierwszy mecz przegrany, więc odpadamy, więc do zobaczenia w pierwszym meczu drugiej szansy. No i witam was już yy, w second chance'ie. Oczywiście mecz pierwszy, ale tutaj mecz ogólnie drugi. I powiem tylko tak, mam Messiego w drużynie i jeśli nie uda mi się wygrać z nim, to wiem, że już nigdy nie wygram. Taka jest prawda. Z mistrzem świata. Szanujmy się. To musi mnie poprowadzić do zwycięstwa. No właśnie prawie zdobył bramkę. Uśmiechy, chichy, ale na razie ja nie dowożę, chociaż uderzenie miałem dobre. Ale ziomek był w bramce, więc obronił bez problemu. Przedłużył. Czy Messi do tego zdąży? No nie zdążył. Ja ciągnę na słupek. No i nic z tego nie wychodzi, chyba że kontra dla przeciwnika, ale na szczęście nasz tutaj zatrzymuje tą akcję. Ja zys... O Jezus. Ja zrobiłem standardzik. Messi już leci w pole karne, proszę państwa. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Bramkarz broni. Wrzuta, a nikogo nie ma. Pójdzie na kontrę, co? No chyba mnie coś... Ach. Dlaczego po moich zagraniach musi tak być? Że daję fajną piłkę, żeby to uderzać, ale nikogo nie ma. A jak jest dwa na dwa, to jakimś cudem ludzie umią, potrafią uderzyć tą piłkę. Jak jest kuźde turniej trzy na trzy, to już nie potrafią. Tylko się wracają. Nie rozumiem, jak to działa. Ja się cofnę teraz, będę czego bardziej. No i co, zgrałem i znowu nikogo nie ma i leci kontra od mojego podania. Na szczęście nie w bramkę. Ale to jest hit. Nie wiem, jak to działa.
Próba dobra, ale niecelna, niestety. Czy ziomek domknie? Nie domknie, niestety. Ale na pewno to jest lepszy poziom teammateów niż wcześniejszy mecz. No i ja coś tam jeszcze staram się działać z przodu. Mimo to, że punktowo tylko nie widać. Oj, oj, oj. Ciepło się robi. Czy panowie z tym wyjdą? No niech sobie wybiją. No. Messi dostał hita ode mnie. To, to ten. Yy, karma za wygranie z Polską dwa zero. Nie no, to jest hit, że nie możemy trafić. Wrzucam jeszcze raz. No. Nie. Nie, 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 nie. To jest nie, nieprawdopodobne przecież. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. To jest nie, niemożliwe. Jak? Z bodajże pięciu sytuacji podbramkowych z rzędu nie potrafimy trafić i oni dostają taką beznadziejną piłkę i mają gola. A teraz mam asystę przynajmniej. Mamy dwa jeden, więc jeszcze kurczę nie przegraliśmy. Minuta czterdzieści na zegarze jest, więc staramy się powalczyć. Oj, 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 tutaj ziomek co odbił im na bramę. Tutaj wolę nie lecieć do tego, bo widzę, że oni tu coś majstrują. Tak dziwnie jest. No i był pierwszy, nie? Fantastyś. Ale tam się coś wylewa, kurde, tak... Po, prawie polska piłka nożna. Ja sobie jebnę backflip.
No i kontra i, na, i gol. Nie no, dziugnę ją. Ale nie mam turbo, więc tyle mogę. No nie mogę. Nie dajcie im strzelić, proszę, ja nie mam turbo. Dziękuję. Chłopco prawie znowu sobie wybił do bramki piłkę. A nie, jednak i tak mają kontrę, ale w obronie i co? Pójdzie im to i tak na dobitkę? Czy jak? Ja nie wiem, co tu się dzieje w tym meczu, naprawdę. Nie, chłop, jeszcze Messi, co zamiast tym jechać, to tak poczekał z tyłu. To jest hit. To jest nieprawdopodobne, jak to się dzieje. Naprawdę nie mam chyba pomału siły do tej gry. Ale z tego co widzę, seria się przyjmuje, więc chyba lubicie, jak przegrywam, więc macie kolejną dawkę śmiechu. I teraz standardowo ja byłem Knopusz, wy byliście wy, a to był Rocket League tryb turniejowy. Ponownie przegrany w pierwszych rundach. Dziękuję za uwagę, więc na razie i cześć.